Mano widzowie, dzisiaj będę grał z moim kolegą, który ma trzysta dwanaście wygranych koronek i trzydzieści pięć tysięcy pucharków. Czekam na zaproszenie od niego. O, jest. Już się przyłączam. I kto wygra trzy rundy, ten wygrywa wszystko. Mam nadzieję, że wygram. No ale dobra, ja mam takiego skina, on ma takiego innego. Takiego gumi niebieskiego, ja mam gumi barę. No i kto jest lepszy w Block Dash? Może następny odcinek nagram z kamerką. No ale na razie. Zobaczymy, kto pierwszą rundę wygra. Zapewne mój kolega, no bo on to jest spocuch. Fortnite'a i w inne gry. Coś mu dzisiaj nie wychodzi. E, e, e. O, zapomniałam powiedzieć, ja mam piąchę, a on ma kosę, serce i jeszcze boksa ogniowego. No, o tym mówiłem. Ale jeszcze kosy nie zrobił na mnie na szczęście. O nie, nie ścinaj. Dobrze. Oj, żeż kurde, no i zrobił. No ale dobra, ja się będę bardziej skupiał na graniu, a nie na piąstkowaniu. E, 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 co tutaj mi tam robisz? O Jezu, co ja robię? Czego ja, czego ja spałem? Ja chciałem dać piąchę. No Jezu, no nie mogę sobie w niego wtrafić. Oj, czy odpadnie? Niech to. Mówię, totalny spocuch. Moje imię to xkajtekx, jak chcecie mnie dodać do znajomych. Mojego ko- kolegi, no to to jest N X kapro. Ojojoj, popełnił wielki błąd. Oj, wygrałem pierwszą rundę. No jest git. Na razie ja wygrywam. No, mam nadzieję, że się nie odpali przez to, że popełnił taki błąd. Że nie będzie mnie cały czas piąchował i skakał mi na głowie, że nie będę mógł zeskoczyć. Nie mogę. On też ma już taką gumi barę, ale czarną, bo on wydawał pieniądze na grę.
Uff. No to widzimy się... O nie, bo już. A ja chciałem powiedzieć, że widzimy się, jak będziemy już grać. No ale to już gramy. Więc jest git. Pyk, pyk. Proszę nie skacz mi na głowie. Nie, nie. O Jezu, ściął mnie. Chyba się odpalił. Ale mam nadzieję, że nie. Bo on coś mi tam mówił przed odcinkiem, że będzie mi dawał fory. Ale teraz już chyba nie. Więc się boję. Ale uniknąłem. A Jezu. Myślałam, że tutaj przyjdzie. Nie, nie ścinaj. No, co tam? O kurde, co tutaj jest? Mm. Dobra, jest git, jest git. Rozbijaj. Dobra, jest git, jest git. Ale to uratował. Nie mogę. Widzowie, jak chcecie więcej odcinków z moim kolege, kolegą albo kolegami, no to zostawcie łapę w górę i suba. Okej, okej. Oj, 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 ale mi ściało. Pyk, pyk, pyk. O nie. Po co ja mu tak rozbiłem? Po co? O, dobra, pierwszy, pierwszy raz od dzisiaj, dzisiaj mi się udało tak. Boże. O Jezu, ledwo co się uratowałem. Dawaj, kosuj to, bo ja chcę sobie przejść. I dobrze. Aha, dobra, fajnie. Dobra, ja sobie pójdę pierwszy. Żeby się nie spychaliśmy. Oj, oj, oj. A, spadł, jest, wygrałem drugą rundę. Czyli, że jednak się nie odpalił, bo on potrafi zrobić save'y. No ale dobra, druga runda wygrana. Dobra, jest kolejne zaproszenie. Jak teraz wygram, wygram wszystko. Ale jest git. Dobra, dobra. Działa wszystko. Pyk. Mam nadzieję, że teraz się nie odpali. Jak wygrałem teraz dwie rundy, a on zero. Ojej, oj, już czuję, że się odpalił.
Dobra. Uff, mam nadzieję, że to wygram. Bo ja chcę wygrać cały odcinek. Ale też chcę, żeby trwał trochę dłużej, a nie pięć minut. Więc mam nadzieję, że ta runda będzie długo trwała. Kurde, ja go chciałam, a on mnie. Dobra. Coś mi to chyba dzisiaj nie pyka. A ja dałem piącha, nie Gigi. Kurde, no dlaczego ja tak zrobiłem? Tu, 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 tu. Jezu, prawie bym odpadł. Dobrze, że mnie nie piąchował. Kurde. Myślałem, że tam jest coś do rozbicia. Dobra. Dobra. Nie, panie, co ty mi robisz? Ja se tu przechodzę spokojnie grę, a ty mnie kasujesz. O nie, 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 dobra, jest git, jest git. Co ja zrobiłem? Nie. Prawie bym odpadł przez to zaśnięcie. Oh no, oh no. Dobra, jest git. Ja nie lubię kolców. Napiszcie widzowie, jak będą włączone komentarze, czy wy lubicie kolce, czy nie. Urażam się nawzajem. Dobrze, że to rozbiłeś, ale ja bym prawie odpadł. Kurde, ale unikam ich piąch. Dobra, jest git. Znowu mi się udało. Pyk, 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 pyk. Dobrze mi idzie na razie, o dziwo. Dawaj, kasuj to. I dobrze. Czy ty właśnie odpadasz? Nie, dobra. Myślałam, że odpadnie. O nie, nie. O nie, o nie, o nie. I wygrałem! Ale dobra, żeby przedłużyć odcinek, zrobimy jeszcze jedną rundę. No i dobra, trzecia runda wygrana. No i dobra, właśnie będziemy grać czwartą rundę. Może czwarty raz z rzędu mi się uda wygrać. Mam nadzieję, że teraz dobijemy chociaż dwadzieścia V. Znając jego, będzie mnie teraz najwięcej kasował. Dobra, to sobie dam tu. No i dobra, zaczynamy grać.
Może dwie rundy zagramy. Zobaczymy. Jak wygram znowu, no to dwie rundy. Jak przegram, no to yy, jedną. Nie no, tak żeby mógł chociaż zdobyć te dwie rundy. O, no to zagramy jeszcze te dwie. Zamiast jednej. Czy on teraz odpadnie? Nie. Prawie przeniknąłem. Ale coś mi tu nie pykło. What the hell? Cały czas omijamy swoje piąchy. No ale dobra. Ty, ty, ty. Widzowie, jak pod tym odcinkiem będzie hmm, ponad pięć łapek w górę, to robię kolejny odcinek z moim kolegą. A jak będzie dwadzieścia, no to z dwoma kolegami. Nie, nie, kurde, teraz ja odpadłem. No to dobra. Tym razem ja odpadłem. No to zagram jeszcze jedną. Dobra. Dobra. Dobra, zaczynamy kolejną rundę. Ciekawe, kto teraz wygra. Tutaj taki lekki krawat widać u tej kapibary. O, przepowiednie zrobię. Byłem chyba w prawo. To znaczy, że przegram. Fajnie. Może ta przepowiednia będzie na odwrót. I wygram. Na serio, za szybko skoczyłem. Kurde, dobra, teraz już się skupiam na graniu, a nie na emotkach. Co jest? Ale mi wziął z góry. Sam się zdziwiłem, że tak potrafi. E, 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 no serio? Ty się nie skupiasz na graniu? Tylko na piąstkowaniu? Uniknąłem, na szczęście. Uff. Mam nadzieję, że teraz ja wygram. No ale w sumie, no to i tak, jak on wygra, no to ja wygram, no bo ja mam trzy wygrane. A on jeszcze, on ma jedną na razie. Ale jak teraz wygram, to zagramy jeszcze jedną, zobaczymy, czy będzie remis. Jak tak, no to nikt nie wygrywa. I będziemy grać ostateczną rundę.
Więc jak teraz wygra, to jeszcze zagramy dwie rundy. Ale przeszedł tam. Na farcie. E, e, e. Panie, ja ci tu rozbijam, a ty mnie tak piąstkujesz. No jest git.
A kiedy do tego dentyście jedziemy w końcu?
Nie zwracajcie uwagi na mówienie w tle. Bo to moja siostra mówi. I mama. Pyk, pyk. E, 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 teraz się nie dam. Pyk. Nie! Kurde! No nie no. Gdyby wcześniej użył kosy, no to by wygrałem. No ale zagram jeszcze dwie rundy może. Hmm, jeszcze się zastanowię. Hmm. Nie no dobra. I tak już jest długi ten odcinek. To widzowie, pamiętajcie, jak będzie ponad pięć łapek w górę, nagrywam z kolegą kolejny odcinek. Yy, a nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba. To pa!